Wiemy też, że jeden z graczy bardzo lubi tymi bramkami, asystami chwalić się na mediach społecznościowych, a tym razem gol Janusz Rybski, numer siedem, strzelił, strzelił gola, podawał mu na mediach społecznościowych swoimi bramkami, ale teraz bramkę znowu strzelił Hattrick, tylko tym razem do swojej bramki.
Janusz Rybski. O! Ależ pech!
Zaskoczył Sławek Łucik, próbował trzy razy, a tutaj zaskoczył swojego bramkarza Kasper, Kasper Ka, Kasprzyk.
Kacper Kasprzyk. To jest właśnie to, o czym mówiłem, dopóki Hubert Buja zaangażuje się w stu procentach w grę, ależ teraz!
Ale strzał, ależ obrona. E, no pięknie, to było e, gdzie być powinien i złapał to e, w ręce.
Tam dzięki.
Teraz e, też tak.
Kolejna interwencja, taki mał, mały show Pawła Gibasa.
E,
Ofiarnym ślizgiem to zablokował. Teraz Kasprzyk, słupek! I dobitkę blokuje Ilczuk, ależ teraz sytuację miał Kacper Kasprzyk. Czuk do Szczepana, Szczepan!
Aj, chciał to ekwilibrystycznie potraktować.
Fischer! Broni Gibas. Teraz kontra Nowego Ładu, ależ teraz jeszcze raz Paweł Gibas. Skuteczność w obronie. Mamy ostry kontakt, będzie podanie Makuła i zablokował e, wszystko Ilczuk. Naprawdę bardzo dobrze Nowy Ład jest teraz ustawiony. Czepiec, strzał z dystansu, wreszcie Czepiec spróbował. Fischer, tak, Międlar, tak, Międlar fauluje, tak, fauluje Mikołaja Fischera.
Ale to było brzydkie.
Mam